Ma przyciągnąć na lotnisko, stać się jego wizytówką oraz miejscem do zabawy. Ścianka na leszczyńskim lotnisku już zdobi teren, a ma być ich jeszcze więcej. Ścianka lotnicza to pomysł Katarzyny Kuty, dyrektora Aeroklubu Leszczyńskiego oraz Anny Szymańskiej, pełnomocnika prezydenta do spraw organizacji pozarządowych. Realizacja zajęła kilka miesięcy. Pozyskać trzeba było m.in. fundusze. Z konkursu udało się zdobyć 10 tysięcy złotych.
Znalazłyśmy konkurs Fundacji Banku Zachodniego WBK, Tu mieszkam, tu zmieniam. Zorganizowałyśmy spotkanie, umówiłyśmy się i się zrodziła koncepcja przygotowania takiego projektu, takiej ściany. Napisałyśmy wniosek i otrzymałyśmy dofinansowanie.
Zarwać trzeba było także dni, bo teren, na którym powstawała ścianka, był bardzo zaniedbany.
Były straszne chaszcze, były straszne śmieci, zaniedbany ten teren generalnie był i właśnie o to chodziło, żeby poza ścianą lotniczą powstała tutaj ławka, klomb z kwiatami, żeby oczyścić te krzewy, pościnać suche gałęzie, żeby to miejsce było fajnym terenem dla rodzin z dziećmi, dla każdego, kto będzie chciał przyjść na nasze lotnisko.
Autorką ścianki jest Ewelina Zibner.
Ta ściana jest typowo skierowana dla dzieci. Ma być to taka atrakcja, atrakcja dla zwiedzających lotnisko, atrakcja dla ludzi, którzy będą przychodzili na festyny z rodzinami. Więc później ma się pojawić ściana również dla rodziców dzieci, żeby mogli się troszeczkę pośmiać, żeby można było spędzić miło czas na lotnisku. Chcemy również stworzyć na lotnisku inne atrakcje, typu bardzo ciekawy plac zabaw, ale więcej nie mogę powiedzieć, bo jest to jeszcze tajemnica.
I odlatujemy. Wielkie brawa, tak właśnie, drodzy Państwo, wygląda ściana lotnicza Aeroklubu Lotniczego, Aeroklubu Leszczyńskiego.
Na malowidle jest wszystko to, co związane z leszczyńskim lotniskiem, m.in. szybowiec Bocian.
Balon, bardzo ciekawa postać, którą zobaczycie Państwo dopiero po odsłonięciu. <laughs> Wesołe dziecko, które biegnie z samolotem, różne spadochrony. No, typów wszystkich nie wymienię, ponieważ jestem laikiem.
W powstanie ścianki zaangażowało się wiele osób.
Wolontariusze pracowali od jesieni, byli to mieszkańcy miasta Leszna, byli to pracownicy Urzędu Miasta Leszna, członkowie Aeroklubu Leszczyńskiego oraz wszyscy sympatycy lotniska.
Aeroklubu Leszczyńskiego.
W sumie koszt postawienia ścianki to 15 tysięcy złotych.
Witamy Was serdecznie po tej stronie.
Nie udałoby się to bez partnerów i sponsorów, mówiła Katarzyna Kuta. To ona wraz z prezydentem Łukaszem Borowiakiem oraz Anną Szymańską dokonali odsłonięcia tablicy.
Uśmiechamy się. I tak, drodzy Państwo, właśnie prezentuje się ściana lotnicza Aeroklubu Leszczyńskiego.
Odbyło się to m.in. z udziałem dzieci z przedszkola miejskiego nr 3 w Lesznie.